W kolejnym odcinku na moim kanale. No i dzisiaj jesteśmy z moim kolegą. Tutaj wam go pokażę zaraz. O, o siemano, to jest, no przywitaj się.
Nie.
To, to jest Daniu. To jest mój kamerzysta i yy, po pierwsze chciałem wam pokazać, że nauczyłem się jeździć na deskorolce i że umiem już coś robić tam, bo się niedawno nauczyłem robić, no i umiem jeździć oczywiście na rowerze, ale to, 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 to chyba każdy wie. E, e, powiedzcie, czy ostatni odcinek ze Stadionu Śląskiego się wam podobał. E, z Wrocławskiego, co ja gadam, sorry, ze Stadionu Wrocławskiego się wam podobał. E, no jeśli tak, to lajkujcie go, wbijajcie do niego i ogólnie to spoko, lajkujcie tam też filmiki, napiszcie w komentarzu, bo to dla mnie bardzo ważne.
Przestań machać ręką.
Spadaj.
<laughs>
E, no i ogólnie to jest fajne. E, ten, to jest moja deskorolka. I pokażę wam coś fajnego. Cięcie, cięcie. Ten i dałeś cięcie już? Cięcie jest, tak? Nie ma cięcia. Trzy, cztery. Dobra, a więc y, pokażę wam czegoś, co się nauczyłem ostatnio i się mega z tego jaram, nie wiem dlaczego. E, no i to wygląda tak. E, wow. To się wywaliłem, tak. No właśnie, o. Nauczyłem się tego ostatnio. Ogólnie to umiem jeździć, bo to jest jakieś takie dziwne podłoże, po którym się mega dziwnie jeździ. Jakaś guma. E, a na tej gumie się dziwnie jeździ. E, ale ogólnie to sami mieliśmy nagrywać. No jesteśmy w mojej szkole na placu takim dla, dla tych trzecich klas, tylko że już jesteśmy po lekcjach, więc tu chodzimy, bo ogólnie to nie możemy tu wchodzić. E, no i ten. Nagrywam chyba już chyba, nie wiem, od e, czternastej? Tak? Od czternastej tu jesteśmy. No, od czternastej, kamerzysta mi tu kiwnął głową. E, I powiedzcie, czy chcecie jakieś vlogi, więcej vlogów a, i z jakie, jakie vlogi, to jest bardzo ważne. Jakie vlogi to mają być, e, co, będzie, co mamy robić na tych vlogach. No i o to chodzi. To jest taki filmik informacyjny o vlogach, że będą się pojawiać ogólnie vlogi i będzie <laughs> fajnie. No nie nagrywaj, go on nie chce, żebym go nagrywał. No i ten. No i na moim kanale będą się pojawiać coraz więcej vlogów, będzie się pojawiać. I napiszcie, no o czym chcecie te vlogi. No bo sam nie wiem. No ja się z wami żegnam, no i pa.